Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku C K trójki z naszego podejścia Nestorianami. Ja jestem Kilowski, to jest oczywiście Crusader Kings trzy. W ostatnim odcinku podbiliśmy Arabię, no i teraz czekamy aż, nie wiem, prawdopodobnie będziemy kuć żelazo póki gorące. I tutaj widzę, że Arabowie dalej sobie walczą z Tulunidami. I ja uważam, to jest dobry moment, by właśnie Tulunidów sobie zaatakować. Wbić się w nich i może to zrobić zadymkę, bo tu widzę, że chyba niedawno umarł im sułtan, przez co ten młody jeszcze nic nie zdążył tutaj jakiś sojuszy sobie pobrać i tak dalej. Więc trzeba to wykorzystać i szybko się w nich wpierdzielić. Święta wojna byłaby fajna jako casus belli, ale uważam, że jednak lepiej będzie za-, no, wziąć sobie po prostu podbój, bo tu są ziemie tego pana i ja najwyżej będę miał tego jednego... <laughs> Ale będzie wasal. Dobra, więc ja od razu biorę sobie tej Gizę, Kair i Fayum, ponieważ uważam, że trzeba się w nich wpierdzielić centralnie i zacząć robić już zadymę u nich. Więc ja się od razu tym zajmuję. To jako pierwsza rzecz. I od razu ruszamy wojskami, no tam do nich. Chciałbym jeszcze za życia naszego Malika Denhy stworzyć święty zakon, ponieważ no potrzebuję trochę pajti. Już sobie walnąłem na nim celibat, bo w sumie nie potrzebuję więcej dzieci, więc celibat sobie robimy, a i też nie mamy z kim tych dzieci mieć. Więc tak też to zrobimy. Możemy zabierać naszym subiektom pieniądze, jeszcze lepiej. No i jak się to już rozstawicie, to dawajcie szybko na stolicę w Kairze. Tylko lepiej było, gdybyście weszli... Kurde, co wy robicie? Nie tak. Nie tak. Róbcie w ten sposób. I ty, panie, leć na Kair. O, od razu, albo nie, tędy i tędy na Kair. O, pięknie. Taki jest plan. Zawołajmy sobie kilka naszych sojuszników, przede wszystkim panią z Nobati. I chyba tylko tyle, bo tutaj możemy jeszcze sobie zawołać jakichś randomów z... A, w sumie zawołajmy ich. Niech nam pomagają. O, widzę, że chyba Armeńczycy się wyzwolili. Rzeczywiście, Armeńczycy się wyzwolili od Abasydów. To ciekawe, dobra. A co tu się do cholery stało? O cholera, chyba Sokotrę wywaliłem prawie na zero. Dobra, tym się zajmę później. Co tu się stało? Tutaj bardziej mnie ciekawi. Czyli rozpadło się dosłownie Imperium Arabii. Yy, czyli chyba była frakcja, która zachciała jego upadku. No to się nieźle podziało, <laughs> kurde, u nich. Ładnie, ładnie. Co tam się dzieje tymczasem u Bizantyjczyków? Walczą sobie tutaj, aha. Pani Ida chce zostać królową tutaj i tak dalej. A, czyli klasyczne zadymy. Okej, rozumiem. Dobra, my tu pomożemy bardziej z, Tuli, z Tulunidami. Dziwne rzeczy, dziwne rzeczy się tu dzieją. Tulunidzi może są słabi, ale po prostu im szybciej tą wojnę zakończę, tym szybciej ją będę mógł, no, no zakończyć, no można się domyślać. A ty gdzie tu idziesz, kurde, i za czym bardziej? Ej, czego ty tu szukasz, sukinsynie? <laughs> No gdzie ty idziesz? Za czym? No.
Czegoż tu szukasz? Proszę za mną tutaj nie podążać. Dobra, więc niedługo się pozbędziemy tutaj Sokotry, yy, ale to za jakiś czas, jak wejdziemy na lepsze ziemię. Mm, ten Denha może zostać... O, no bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zapłacę mu za lekcję walki. Proszę bardzo. I czy nasi sojusznicy już wchodzą sobie? No chyba wchodzą. Czego oni tu kurde szukają? A nie, o, wchodzą na Synaj, okej. A nie mogli się tędy wejść? Dobra, nie rozumiem. Niech A I robi co chce. Yy, co tu się dzieje? Denha może być lustful, albo może być chaste. Denha niech będzie chaste. Niech on będzie cnotliwą osobą, a nie niecnotliwą. Dobra, możemy sobie tutaj trochę popracować, żeby się mm, odstresować. No i fajnie, bierzemy sobie powolutku Kair. Czy nasz pan prowadzi armię? Prowadzi armię prosto w Kairze chyba, z tego co rozumiem. To oznacza, że możemy go wziąć w tym szturmie prawdopodobnie. Ale jeszcze nie będę robił szturmów, tylko poczekam sobie kilka dni, aż trochę tam podgłodzą się i teraz mogę robić szturm. osiem dni, Kair wzięty. Możemy dalej rozwijać tutaj nasze drzewko pod zdrowie, żeby nasz Emir Denha był wieczny i w ogóle. Zarąbaliśmy kielich, to świetne, więc od razu je wstawmy sobie tutaj do naszego pokoju. Egipski kielich i to całkiem nowy, muszę przyznać. To wybitnie, wybitnie. O cholera, Arabowie będą się oburzać tutaj. Wciąż lepsze jest to, że jestem righteous, yy, niż jakbym był tym fundamentalistą. Czyli lepiej być prawowitym niż być fundamentalistą, wtedy się prują do ciebie jeszcze bardziej. No jest to w pełni zrozumiałe. Dobra, poczekajmy tutaj chwilkę, aż Armeńczycy zakończą oblężenie. Bo oni pewnie idą, znaczy oni pewnie pójdą za mną. No chyba że ja po prostu podzielę armię na połowę i rzucę tą armię, która oblega w tą stronę i oni będą je kontynuować? Tak, chyba tak to działa. Dobra, więc dobrze byłoby zakończyć tą wojnę, zanim walnie rewolta Arabów i będzie dobrze. Szamir, bądź pracowity, świetnie. Właśnie tego potrzebujemy. Mam nadzieję, że Szamirek oraz tutaj obydwu, oraz tutaj Denchowie, znaczy ten Dencha, dobrze tutaj rozwinie tę ziemię. I też mam nadzieję, że z czasem ci wszyscy tutaj szejkowie zaczną tworzyć sobie, no, tytuły emirackie, żeby mogli oczywiście sobie tutaj, żeby mógł im nadawać te tytuły. Znaczy niektóre tytuły to muszą uzurpować, bo jeszcze część z nich należy do zewnętrznych mm, możnowładców, chociażby ten tytuł Kajsu, Emiratu Kajsu, który no, istnieje rzekomo tutaj, ponieważ tutaj były ziemie byłego Nażdu. Można to zrozumieć, że tak to jest. Dobra, bierzecie to, czy... A nie, bo A I chyba nie bawi się w szturmowanie, z tego co się orientuję. Teraz Fayum możemy sobie pchnąć, albo nie, nie musimy pchnąć, znaczy możemy pchnąć. Nawet tutaj sobie sami pomożemy. Myk, pchamy w cztery dni. Pięknie, już siedemdziesiąt procent zdobyte. No to co, na Aleksandrię? No na Aleksandrię. Ciekawi mnie jedna rzecz, bo w sumie ten nestodenchizm, ogólnie religia nestoriańska, wydaje mi się, że miło by było, gdyby również miała święte miejsca w Aleksandrii oraz Konstantynopolu. Przecież Nestoriusz był patriarchą Konstantynopola, a Aleksandria ogólnie jest bardzo ważnym chyba miastem dla tych religii mm, wschodnich, znaczy no dla chrześcijaństwa wschodniego. Tak mi się przynajmniej wydaje, no chyba że mi się źle wydaje. A my ruszmy może na bitwę tutaj, żeby sobie boostnąć warscorek, bo no wolałbym mieć wygraną bitwę niż nie mieć wygranej bitwy. Gońcie ich, gońcie, gońcie, gońcie. Tutaj, na Damiettę. Wycofują się szybko, ale damy im radę. Dobra, idą nasi sojusznicy z pomocą. O, widzę, że ci nawet nie pomagają, bo nie widzą sensu. I zdobyliśmy w ogóle egipski baner wojenny i wojnę możemy zakończyć. No to fajnie, zwycięstwo, wzięliśmy sobie tutaj ziemię Kairu. To bardzo cieszy, bo właśnie tego potrzebowaliśmy. Więc to, to mnie cieszy, cieszę się, że jest tak jak jest. Więc teraz dobrze było, gdyby urodził się w jakiejś, nie wiem, nieposiadającej ziemi linii naszej dynastii ktoś, kto mógłby, no nie wiem, ziemię tak jakby o nas wziąć, bo chcę komuś dać Sokotrę, bo ja jej nie potrzebuję za nic w świecie. Jednak nikogo takiego nie ma, więc Sokotrę na razie nikomu nie damy. By zwiększyć, nie. Czy jest lepsza możliwość cieszenia się ze swojego zwycięstwa niż pójście na pielgrzymkę? Na pewno nie. To też na pielgrzymkę, tym razem do Jerozolimy, która jest już tylko niedaleko i nawet można by się do niej udać, się właśnie udamy. Taka pielgrzymka to w sam raz. Yy, o cholera, co się tu dzieje? Yy, yy, yy. O, dobra, wojna domowa. Klasyka. Jestem chory, to może sobie proszę wyleczyć. Dobra. Yy, wojna domowa, co tu robimy? Musimy latać po całej Arabii, by bić armijki i to w sumie tyle. O nie, nawet tutaj mi wyrąbali sukinsyny jedni, dobra. Więc no cóż, zbieramy sobie armię po raz kolejny. No i teraz będziemy sobie latać po całym kraju i bić kogo tylko popadnie. Teraz, jak ja nie lubię cholera tych chłopów, będą latać po całym kraju, nie wiadomo za czym i po co. No, oni powinni siedzieć w obrębie swojego kraju, a nie latać po całym kraju, jak też powiedziałem. Jakie to jest głupie, jak to irytuje, naprawdę. No, ta mechanika tych rewolt jest tak głupio zrobiona, że to jest... O nie, Infir mnie złapał, o cholera. Ej, to słabo. Ale dobra, zaraz będzie kolejny buścik. To sobie walimy... O nie, jeszcze nie, nie, jeszcze w tą stronę trzeba iść. Okej, czyli chyba nas choróbsko złapie, zanim weźmiemy i umrzemy. To jest co najmniej smutne. Ale no nic chyba z tym już nie zrobimy. Proszę nie jechać mi kurde tędy. Naprawdę, czy A I jest aż tak, znaczy A I. No, będę latał po całej pustyni, bo nie wiem gdzie mam latać. O, tutaj może trzeba pójść. O matko, trzeba w tą stronę lecieć? No chyba tak. Ale to jest głupie. To oni budują jedną wielką armię teraz? Ja tego nie do końca rozumiem. Kto to jest? Weź ją, kurde, wy wywalcie.
O, proszę stąd odejść. I ona teraz jest u niego. Przyniosła im choróbsko. Desantujemy się na te tysiąc żołnierzy i mam nadzieję, że sobie poradzimy. Tutaj prawdopodobnie są chyba ich wszyscy żołnierze, więc jeśli to wygramy, to powinien być już spokój, oczywiście tak jak właśnie się stało. I z tego, co się orientuję, najlepszym sposobem, by pacyfikować tych sukinsynów, jest wziąć tego pana i fajnie było, gdyby dało się go jakoś, nie wiem, złapać, do siebie wziąć i tak dalej. Tylko to jest właśnie zawsze zelota. Nie da się go nawrócić, więc niestety trzeba go zabić. Tak to działa i nagle rebelii nie ma. To bardzo fajne. Beduini i badyści nie będą przeciwko nam stawać, bo jest ich za mało, więc nie będą nam się tutaj przeciwko nam yy, pruć. O, już tutaj powolutku Nestodenchianie się tworzą, bardzo piękna to jest rzecz, aż miło się na to patrzy. Czemu pan Zomanu jeszcze nie tworzy tutaj Nestodenchian? Proszę tutaj ich nawracać. Szybka pacyfikacja pana z Gizy, taktyczne osiemset żołnierzy, które ma tylko tutaj zrobić zadymę. O nie, chyba to jest za mało troszeczkę. Trzeba trochę, trochę więcej tych ludzi, przede wszystkim naszych zbrojnych wypadałoby tutaj ruszyć do walki. Więc sobie na nich poczekamy, aż zbrojni przyjdą, o, o to właśnie chodzi. Tamci byli takim tylko zwiadem pospolitym. O, boostujemy sobie zdrówko, żeby nasz pan Denha mógł jeszcze trochę sobie pożyć, mimo tego, że jest już bardzo słaby. No i jest słaby, no co tu dużo można więcej rzec. Dobra, przebijamy się przez mury, pięknie, więcej pajti. O nie, on czuje się obrażony, nie obchodzi mnie to, że jest obrażony, niech się czuje obrażony. Bierzemy Gizę, wsadzamy młodego do więzienia. O, widzę, że chyba Tulunidzi nawet ruszyli mu na pomoc. Ciekawe, że przez chwilę byliśmy w stanie wojny. Bardzo interesujące. A tak, bo on jest w ogóle z Tulunidów. To bardzo ciekawe. To teraz co mogę z tobą, młody, zrobić? Możesz się wykupić za dziesięć, to ja nie chcę. Mogę cię zabić, ale po co? Będziesz siedział w moim pierdlu do końca swojego życia. Albo nie. Będzie lepiej. Wyjdziesz z mojego więzienia. Będę ja na... A nie, jednak też nie chcesz. Eee, a to się pierdziel. Mamy w końcu wystarczająco pobożności oraz pieniędzy, dlatego postanawiamy teraz stworzyć święty zakon z siedzibą w wilajecie Atfichu, czyli tutaj w tym mieście w Kairze, ponieważ mam gwarancję, że te ziemie na pewno mi zostaną, więc tutaj właśnie to zrobię. Więc wilajet Atfichu zostaje pierwszą, najważniejszą siedzibą i stworzymy teraz tutaj święty zakon. No, zakon świętego Adaja. Czy to jest dobra nazwa? Nie wiem. A czy jest to dobry zakon? Z pewnością. Jest to praktycznie darmowe tysiąc żołnierzy na każdą wojnę. W jakich jednostkach będą się specjalizować? Jazda wielbłądzia oraz żołnierze zakonni. Rozumiem. Spoko. Cieszy mnie to. Postanawiam zmienić jednak nazwę naszego świętego zakonu na zakon patriarchy Nestoriusza. I tak będzie według mnie znacznie ładniej. Bo teraz mamy taki fajny literkę N od Nestoriusza.
Fajne inspiracje na dworze, chcą mi zrobić tron, bardzo proszę, bardzo może będzie to fajny tron. Oraz chcą mi zrobić stół. No, stół też będzie może mile widziany. Jak się okazało, ten tron wcale nie jest jakiś fajny, ale lepszy, żeby był, niż żeby też miał nie być. Więc no, lepiej jest, że taki jest. Dobra, o. Tak nie mieliśmy żadnego eventu, żeby nawet go polepszyć, jego jakość. To już w ogóle dużo świadczy o produkcji tego tronu. Dobra, dawajcie i nawracajcie dalej. I krajek sobie jakoś funkcjonuje. O nie, księstwo Nażdu się rozpadło, przez to te ziemie są teraz niepodległe. Jakie to smutne. Bardzo mi smutno, że taka rzecz się stała. Zrobiono nam stół, bardzo średni stół, który daje nam rzekomą pobożność. Nie wiem, jak stół może dawać pobożność, ale okej, postawimy go sobie tutaj. Bardzo fajny stół, stoi na nim sobie flakonik z kwiatami. A my prawdopodobnie zaraz weźmiemy sobie tutaj fort w Tihamat al-Yamani. Otóż właśnie to się stało, wzięliśmy ten fort. No i tyle w sumie mogę powiedzieć. Wzięliśmy tę ziemię i chyba nadamy tutaj jakiegoś barona może. No generalnie najchętniej bym się wyniósł z tych ziem, ale jeszcze nie mam komu ich oddać. Znaczy chodzi mi po prostu o to, że ja Sokotrę chciałem oddać zwyczajnie jakiemuś Jakballachowi, ponieważ no, to jest jednak nasza kolebka, stąd wyszliśmy, więc dobrze by było, gdyby zostało w naszej dynastii, a nie tak po prostu znikło, ponieważ gdyby tak po prostu znikło, to byłoby to smutne. O, widzę, że tutaj są jakieś dzieci produkowane. Dobra, proszę mi pokazać, kogo my tu mamy. Wziął i umarł. Okej, czyli on dziedziczy, a on nie dziedziczy. Prawdopodobnie on dziedziczyć nie będzie. Dobra. Młody, wierzę w ciebie, bierz Sokotrę. Bierz Sokotrę. O, tutaj jest kawałek, bierz Sokotrę. Widzę, że przeprowadzenie rundy drugiej z Tulunidami jest w pełni możliwe, więc czemu miałbym z tego nie skorzystać? Tylko czy poczekać na to, aż się skończy wojna, czy jednak nie? Bo w sumie tutaj prowadzą wojnę domową znowu, więc fajnie by było, gdybym się już pozbył tych latających wszędzie ludzi, którzy nie są moimi sojusznikami i zwyczajnie się zajął swoimi pierdołami. Mam na myśli, że po prostu bym zajął się oblężeniami, jak zwykły człowiek. Bo tutaj mamy obecnie księstwa, a ja wam, no muszę przyznać, że poszedłbym na tą deltę Nilu, ponieważ, no, to są ziemie bogate. Są to ziemie bardzo bogate i ja chętnie bym te ziemie sobie wziął i przyjął. I planuję mieć pod swoją kontrolą tutaj te ziemie, te dwa księstwa tu oraz księstwo Jerozolimy. To się nazywa księstwo, to się nazywa, no, Emirat Palestyny, tak dokładnie. Więc ja planuję posiadanie tych ziem, tylko jeszcze poczekam, aż się skończy ta wojna u nich. Jednak szkoda czasu, po prostu weźmy sobie wojsko, wypuśćmy na nich i będzie zwyczajnie spokój, więc ja tu nie będę sobie czekać. Wojnę świętą, a zróbmy może to jako świętą wojnę. Może ktoś tu podołącza, możliwe, że stąd trochę przyjdą sobie ludzie. To będzie smutne, ale jednak mamy tyle sojuszników, że my sobie na to możemy pozwolić. Sojusznicy wezwani, armia zbierana.
I co tu się dzieje? Ile osób dołączyło po ich stronie? Yy, Armanowie, tutaj i Saidzi i Ashrafidzi. Okej. Jeszcze Bleminowie. No to okej, taka wojenka trochę spora się tutaj szykuje, ale my się nie boimy, my sobie poradzimy bez problemu. Tylko wystarczy poczekać, aż przyjdą tutaj różni sojusznicy i będzie w ogóle fajnie. Jeszcze Ahmadidzi tutaj, okej, czyli trochę niepotrzebnie robiłem z tego świętą wojnę, ale uważam, że jednak ma to swój sens i ja chętnie to zrobię. Niech armię prowadzi... Ho, lepiej ten pan, bo to jednak będzie miał więcej y, advantage'a. Więc dobra, ruszajmy od razu na oblężenia. Fajnie było od razu przejąć tą armię, to bym mógł się zająć od razu tutaj działaniami taktycznymi i pozbywaniem się powolutku tych ich oddziałów. O, tutaj od razu byśmy ruszyli, przejęli jego armię. Może byśmy nawet go wzięli jako... Nie, nie udało się go wziąć. No to smutne. Ale może weźmiemy tutaj w oblężeniu. Ten zameczek jest w pełni tutaj obsadzony ludźmi, ale może sobie jakoś poradzimy. Wezwaliśmy w ogóle jeszcze naszego Denchę tutaj, żeby nam pomógł i prowadzi on armię tutaj, więc no hrabia Dencha nam pomaga, jest to bardzo miłe i w ogóle. Więc powoli bierzemy teraz ich stolicę. Jakbyśmy kogoś złapali, to już w ogóle byłoby elegancko i by było pięknie. Ale prawdopodobnie tak nie będzie, no niestety, więc ruszamy tylko na kolejne oblężenie, teraz w forcie, teraz fortu Szarkii, który sobie na przykład nie zeszturmujemy, bo nie możemy. Lecimy dalej na zachód, może jakaś bitewka tutaj, o, na Fajum, widzę, że nam tutaj się obsiedli, więc my próbujemy od razu wziąć jakieś, no tutaj pobić trochę tych armijek. Bardzo ładnie, właśnie to chcieliśmy osiągnąć, pięknie rozbite. W ogóle nie wiem, czy to widać, ale mi chyba gra działa znacznie szybciej, a to chyba dlatego, że przerzuciłem się na trzydzieści F P S-ów, na nagrywanie w trzydziestu, bo ogarnąłem, że cały czas nagrywałem w sześćdziesięciu, co wydaje mi się, że mogło być głupie i w pełni niepotrzebne. Widzę, że no wojna w delcie Nilu jest tutaj no, raczej wygrywana. Tutaj nie ma no, mowy o tym, żeby nie była wygrywana. Yy, więc sobie radzimy bardzo elegancko. Co tu się dzieje? Skąd wy jesteście? Estończycy przybyli na tę ziemię tylko po to, żeby splądrować mi Kair, czy co? Bo nie rozumiem. Ej, Estończycy tu przybyli, ale śmiesznie. Nie spodziewałem się tego, gdzie oni w ogóle jadą? Jeśli mi polecą splądrować kurde Sokotrę albo, nie wiem, wybrzeże, to będę się śmiać. No ale prawdopodobnie to może się stać. Ile potrzebujemy jeszcze Warscora? To wypadałoby wziąć jeszcze ten, o tutaj właśnie Minów, Wilajet Minufu, wygrać jeszcze jedną bitewkę, to i raczej kończymy wojnę. Bo tu, o, odbili nam prowincję, to bardzo smutne. Więc musimy ponownie ich rozbić. Tak, splądrowali nam ziemię. Co żeście splądrowali? I bardziej gdzie jesteście? I co plądrowaliście? Bo nie wiem, co plądrowaliście. No po prostu przyjechali mi Estończycy. A, okej. Wyobraźcie sobie Estończyków, którzy stwierdzą, że splądrują sobie jakiś biedny zameczek w Omanie. A niech se plądrują, ale naprawdę A I jest dla mnie zwyczajnie tutaj zagadką. Ale dobra, odbijajmy sobie ten yy, fort w Szarkii i będzie już zwycięstwo piękne i w ogóle. Dziękuję za zdobycie tutaj Przyjacielstwa czyjegoś. Jeszcze jedna bitewka musi się stać. Jeszcze jedna bitewka. No to co? Co jeszcze musimy zdobyć? Jeszcze jedną bitwę zwyciężyć prawdopodobnie. Albo jeszcze jeden fort zdobyć. No to prawdopodobnie trzeba jeszcze jeden fort zdobyć i tyle. Rashid zdobyty, wojna wygrana, więc mamy chwilowo spokój. Niech to się rozwiążą te wszystkie armijki. No i to tyle. Zdobyliśmy tę ziemię i ja planuję oczywiście je zatrzymać dla siebie. Tylko oczywiście nie zrobię tego teraz, tylko będę żył z chwilowymi minusami, ponieważ no muszę sobie z tym żyć. Tylko on pewnie przez miesiąc jeszcze będzie mi naliczało tylko za, za te dziewięć, a teraz to już będzie w ogóle tragedia. Więc tak, proszę mi tu nawracać już na tych ziemiach, niech mi też Giza zacznie nawracać. Mamy takiego dobrego, kurde, arcybiskupa, masz dwadzieścia, to jest, no, learningu, więc jest super nawet. Muszę to przyznać w pełni. I co tu jeszcze możemy zrobić? No w sumie nic, no czekamy tylko, aż nam się ponawracają ziemię. Będziemy to sobie robić, wszystko co się da i będzie w ogóle fajnie. Pancerz lamelkowy, świetnie, zapraszam. Z racji, że mamy dosyć spore problemy akurat z kontrolą naszych ziem, to o dziwo postanowię przeskoczyć jednak z fokusu medycznego na fokus autorytetu, by sobie nabijać więcej tutaj kontroli. Jest to głupie, ale jak sobie weźmiemy tutaj Serve the Crown, to szybko możemy sobie tą kontrolę nabić, a i tak już Malikowi Densze niedużo życia zostało. Jak się okazuje, zrobiona zbroja jest lepsza od naszej poprzedniej, co bardzo cieszy. Daje więcej jakby zdolności do bitki, yy, daje lepsze bonusy naszym żołnierzom, że mniej ich ginie i więcej prestiżu. Generalnie jest znacznie lepsza i w ogóle, więc bardzo to cieszy. Nie wiem, czy wiecie, a jak ma się już pięć powyżej limitu, to się nic nie zarabia. To bardzo smutne. Więc ja tutaj wyznaczę jednego z moich wnuków. Jest to, co ciekawe, wnuk z linii hinduskiej, ale ja go uznam za część mojej dynastii, ja go, powiedzmy, adoptuję, znaczy no bez sensu, to jest przecież mój wnuk. Ale no, więc jemu chyba się żadne ziemie nie należą z tego, co tu widzę. Prawdopodobnie nie, bo już ten raszt Warakidów został przejęty przez kogoś. Okej. Czyli ty, ziomeczku mój, dostaniesz tę ziemię tutaj i ogólnie zrobię z ciebie księcia Sanę. Tylko ty sobie zbuduj na razie swoją potęgę lokalnie, bo zgaduję, że pewnie ci wasale, którzy są tutaj, już troszeczkę są rozwinięci. Na przykład ten pan tutaj, pani za, tak dokładnie. Gdzie jest Wilajet Zubali? Sobie szybko zobaczymy. Okej, spoko. Ym, pewnie ta pani już się trochę rozwinęła, z tego co widać, no ma już tą armijkę troszeczkę rozwiniętą, przez co mogłaby próbować wymóc na naszym biednym szejku Azwapali jakieś rzeczy, co byłoby oczywiście smutne. Frakcja jakaś niebezpieczna, wcale nie jest niebezpieczna, jest bardzo bezpieczna. Dobra, stwórz może te księstwo Sany i mu nadajmy, bo zgaduję, że jak je mu nadamy, to on i tak będzie silniejszy ostatecznie, więc okej, tworzymy tutaj księstwo Sany i w ten sposób pozbywamy się troszeczkę nadmiarowych ziem, by oczywiście wyemigrować ku Egiptowi.
Jedną z kolejnych wojen będzie wojna z Tulunidami o Półwysep Synaj. Znaczy, czy to jest półwysep? Chyba tak. Więc trzeba o Synaj tutaj zawalczyć, ale żeby mieć dalej tak jakby połączenie graniczne z... Znaczy no, mieć ogólnie połączenie lądowe z moimi ziemiami, to trzeba będzie zdobyć tę ziemię Emiratu Jordanii, nazwijmy to. Swego rodzaju Jordanii. Więc od razu sobie to zrobimy. Walnijmy sobie wojenkę i to dosyć prostą wojenkę, ponieważ nasi wrogowie nie mają żadnych sojuszników. Więc wezwijmy oczywiście tutaj Święty Zakon, wezwijmy troszeczkę żołnierzy, tylko tak ociupinkę, tak tylko żeby nam zbrojnych dało, o tyle mi starczy. No i mamy już sporo żołnierzy naprawdę, muszę to przyznać, że nasz kraj wygląda bardzo interesująco, potężnie. A jeszcze w pełni mamy przecież zbudowanych naszych Men at Armsów. Ale no na razie nie chcę ich stawiać, może pozyskam jakichś szczególnych. Uuu, co to? Czyżby mój wnuk chciał mi zrobić koronę? Proszę bardzo. Zrób to, jeśli czujesz się na tym, to ja jestem w pełni szczęśliwy, że chcesz coś takiego zrobić. Korona dla króla, tudzież w tej okazji Malika, się przyda bardzo. O, żeśmy się minęli. A to tak, to są dosyć malutkie... Co? Jakie ortodoksji? Weźcie ludzie, wypierdzielać mi stąd. Żad- żadnego ortodoksy, żadnej ortodoksyjności. Yy, od razu się zajmę tym problemem i każę jej się nawrócić, żeby mi tu nie bruździła na naszych ziemiach. Dziękuję bardzo. Yy, bo to jest oczywiście przyszła yy, żona, znaczy już obecna żona naszego syna. Dobra, tutaj zdobyliśmy szybciutko tę ziemię, żaden problem. I mamy tutaj jednego pana z Keraku. Okej. Panie z Keraku, możemy zrobić to tak. Ja ci oddam ziemię, a ty będziesz szczęśliwy. Co ty na to? Dogadamy się w ten sposób, że ty się nawrócisz? Ta, dogadamy się w ten sposób, dobra. Nie będę cię tutaj prześladować, dam ci ziemię i może się nawrócisz. Nawrócisz się? No kurde, właśnie tego potrzebowaliśmy. I to jest dyplomacja, proszę państwa. Dogadaliśmy się i tak powinno być. I to jest nasza pierwsza prowincja w Królestwie Jeruzalem. A już niedługo chyba ruszymy po samą Jerozolimę. To by było bardzo interesujące, bo ten pan ma sojusz wyłącznie tutaj z Burem i wydaje mi się, że wzięcie Jerozolimy już teraz nie byłoby takie głupie. Byłoby wręcz pożądane. Tylko ja się boję, że jak zdobędę Jerozolimę, to mi kurde zaczną tutaj katolicy napierdzielać w tę ziemię i stwierdzą, że nie, ty jesteś heretyk, walić się na pysk. Tak się pewnie to skończy. Bo niestety jestem dla nich chyba heretykiem. Fajnie by było, gdybym mógł jakoś się z tymi katolikami dogadać, żeby mnie oni lubili czy coś, żebym nie był uważany za jakiegoś sukinsyna strasznego. Bo jestem hostile. Czy można walnąć? Tak, można walnąć Wielką Świętą Wojną. No to smuci trochę, bo ja nie chcę walczyć z katolikami. Ja naprawdę nie mam interesu w walce z katolikami. Czasami z nimi powalczę, fakt, będę musiał czasami z nimi powalczyć, ale ja nie chcę z nimi walczyć, dlatego ja się boję. Ja tu chciałem zmieniać kulturę, to się okazuje, że my jako Jemeńczycy jesteśmy naprawdę dobrze rozwinięci. Mamy już w pełni rozwinięte nasze czasy, a nie, jednak nie w pełni, tylko Motta. Ale to naprawdę jest mało. Na przykład Grecy mają y, tylko... Nie, mają wszystko w zasadzie, tylko jeszcze teraz sobie robią na dwa praktycznie w wczesnym średniowieczu. A my sobie zaraz skończymy tutaj nasze czasy plemienne i powolutku wchodzimy tutaj, a niedługo będziemy mieli w ogóle to wybadane, więc to już, więc ciekawe jest to, że nasza kultura jemeńska wcale nie jest aż tak słabo rozwinięta. Co nie zmienia tego, że chyba mądrzejsze będzie i tak przyjęcie kultury egipskiej, skoro ja będę sobie tutaj siedzieć. Za rok prawdopodobnie umrzemy, więc dokończmy to śmiercią Malika Denhy, która mam nadzieję, że nie nadejdzie, ale prawdopodobnie nadejdzie. Znaczy, no nie ma powodów, dla którego miałaby nie nadejść. W końcu musi nadejść, to jest bardzo smutne. Czemu mogę go zabić? No to go zabijamy, super, świetna rzecz. Bardzo mnie to cieszy, człowiek zabity. Co tu jeszcze można zrobić, żeby zwiększyć potęgę naszego kraju? Mamy koronę. Okazało się, że jest ta korona słaba, ale przynajmniej jest. I to cieszy. Przynajmniej jest. Lepsze to niż na przykład korony, które miałem na moim podejściu Wielką Lechią, gdzie w ogóle tych koron nie było. I to bardzo smuciło. No a powolutku tutaj kontrola się buduje, nawet biernie tutaj się troszeczkę buduje kontrola, co bardzo cieszy. Więc biernie budująca się kontrola to już w ogóle jest szczęście i dostatek. Ja się to w pełni skontroluję, tutaj przenoszę wszystkie nasze ziemie, znaczy rozdaję wszystko, co tam mam w Jemenie. Tylko pytanie, komu ja to oddam? A prawdopodobnie chyba panu emirowi Azamowi to oddam, bo w sumie no ma to najwięcej sensu, bo komu innemu? No chyba, że im bym to oddał, Hawizom, znaczy no tutaj Hawizowi, bo no nie widzę innego sensu, żebym miał to oddawać komukolwiek innemu tę ziemię. Więc tak chyba zrobię. O, jakiś evencik się zrobił, no dobra, to nie jest wcale rzecz straszna. No i żeśmy się przekręcili. Zatem Malik Denha przejmuje tron. I mamy fajny... Oj, zostaliśmy teraz prawdopodobnie królem Arabii. To się mi tam się stworzył... Malik Arabii się przejął, okej. Czyli nam spriorytetyzowało teraz Malikat Arabii. Ale my tego nie chcemy. Weźmy sobie Malikat Jemenu z powrotem, jako główny. No bo my przecież w Jemenie mamy główne nasze ziemie, więc to by było bez sensu, gdyby miałoby być inaczej. Teraz tak, nasza żona. Nasza żona dobrze by było, gdyby nam dawała dobre rzeczy. Czy mamy dobre... No jest źle, dobra. Co ja będę tu mówić? Jest słabo, ale może niedługo będzie fajnie i przyjemnie. O, mamy tutaj fajną panią do kontrolowania, znaczy do zwiększenia kontroli ziemi. Generalnie w naszym kraju będzie niedługo znacznie przyjemniej. Czemu mi tu spadła kontrola w Gizie? To bardzo smutne. Możemy dalej nawracać. Trochę to smutne, że nam się wywaliło nawracanie tutaj. Możemy naszą siostrę tutaj wrzucić, w sumie ona będzie tutaj lepsza w tym miejscu, a ciebie wywalimy, damy kogoś znacznie bardziej nadającego się do, do, no, w tym miejscu. No niestety problem jest tylko taki, że chwilowo nie mamy jak... O, zarąbiście, Learn on the Job wszedł, zarąbiście, to mnie cieszy w ciul. A czy ja chcę pójść w tym kierunku? Wiecie co, ja potem pójdę tutaj jedn-, jeszcze raz w Authority Focusa, tylko po to, żeby wziąć Serve the Crown, yy, znaczy no, Serve the Crown i kilka różnych rzeczy. No i potem z powrotem wrócę do drzewka learningu. To jest plan na tą chwilę, bo nic innego teraz nie widzę. Ale póki co, to było wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!